Minister Błaszczak wzywa do aktywnej militaryzacji naszego kraju, naszego życia społeczno-gospodarczego. Nie wiem, co minister, minister Błaszczak kombinuje, przesuwa wojska na wschód. Rzekomo jesteśmy czymś zagrożeni. Chciałbym się dowiedzieć czym, ale z Błaszczakiem nie pogadam, więc pogadam z ludźmi na ulicy. Minister obrony ostatnio mówi Polski, że trzeba się militaryzować i czy pan jest na to gotowy?
Ja? Nie, nie jestem na to gotowy.
Nie chciałby pan na wojenkę?
Nie chciał, nie, a na wojnę nie, nie, nie. Poza tym, kto za to zapłaci?
No my.
No właśnie, a mamy pieniądze?
Nie mamy.
A ma, ma, mamy na to?
Wydrukujemy. Wydrukujemy.
A mamy na to?
Nie mamy.
Słucham?
Nie mamy.
Dlaczego? No, no teoretycznie mamy.
No na co? Na, na, na papier do druku.
No mówię, teoretycznie mamy.
Tak.
No więc jak oni przeniosą trochę sprzętu do nas i już.
Aha. A proszę powiedzieć, czy myśli pan, że taka militaryzacja na szeroką skalę to wiąże się z jakimiś zagrożeniami dla nas w ogóle?
No wiadomo.
A w razie niebezpieczeństwa to na kogo my możemy? Czy w ogóle jesteśmy w stanie obronić się sami?
No gdzie? No nie, nie ma szans.
Czy, czy na kogo mamy liczyć?
<laughs> Nie wiem, na łaskę Boga chyba.
Dobra, bo pierwsze tak, oświadczenie polskich władz o rozmieszczeniu batalionu saperów w mieście Augustów, tam w okolicach Augustowa, w korytarzu suwalskim. Dlaczego teraz, na tle w ogóle w, w, różnych wydarzeń, Polska idzie na tak twardą konfrontację?
No, wynika to z kilku przyczyn. Po pierwsze, zbliżają się wybory parlamentarne. Konstytucyjne one, konstytucyjnie one powinny być na jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W związku z tym no, w naturalny sposób partia rządząca dzisiaj chce, prawda, przypodobać się wyborcom, pokazać, że chce silnej Polski, silnej armii, taki, powiedziałbym, militaryzm, który przebija z narracji polityków takich jak Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej, służy celom politycznym. Ale to jest jedna strona medalu, to znaczy mamy tylko i wyłącznie tutaj, tylko i wyłącznie tutaj ten, ten czynnik, powiedziałbym, związany z wyborami parlamentarnymi. Natomiast drugi czynnik, o wiele istotniejszy w mojej ocenie, to jest czynnik geopolityczny, czyli podporządku. Ja wielokrotnie mówiłem i powtarzam, że polska polityka zagraniczna, polityka obronna i polityka bezpieczeństwa jest polityką realizacji celów amerykańskich nad Wisłą i w ogóle w tej części, w tej części Europy. A ponieważ Amerykanie chcą, aby osłabiać Rosję cudzymi rękami, walczyć do ostatniego Ukraińca, w związku z tym, po tym, co się dzieje obecnie na, na froncie, ewidentnie Ukraina przegrywa. Widać, że kontrofensywa ukraińska jest w ogóle czymś absolutnie nieudanym. To, to, to trudno tutaj mówić o operacji kontrofensywnej.
W związku z tym Amerykanie naciskają na Polskę, aby Polska zwiększyła nacisk na państwo związkowe Rosji i Białorusi. Stąd w tej narracji, która się pojawia, w, jeśli chodzi o partię rządzącą, tak mocne akcenty antybiałoruskie na przykład. Zresztą widać, że mamy tak, takie balony próbne, takie, takie sondy, papierki lakmusowe, którymi posługują się obecnie rządzący. Jednym z takich osób, która służy do wypuszczania takich informacji, powiedziałbym, sondujących opinię publiczną, jest pan generał Waldemar Skrzypczak, były dowódca wojsk lądowych, który zresztą wypowiedział się w jednym z publicznych kanałów, znaczy w jednym z, że tak powiem, mediów masowych, w, tele, w jednej z bardzo takich telewizji mających wysoką oglądalność w Polsce, że Polska, wojsko polskie powinno poprzeć ewentualne powstanie przeciwko Aleksandrowi Łukaszence. Więc mamy tutaj do czynienia z ewidentnym wzrostem napięcia, będącym wynikiem tak naprawdę nacisków amerykańskich na polski obóz rządzący, na establishment trzeciej Rzeczypospolitej. To nie ma żadnej, żadnej różnicy, czy mówimy tutaj o Prawie i Sprawiedliwości, czy mówimy o Platformie Obywatelskiej, czy o P S L-u, czy o Konfederacji. Nawet Konfederacja, która do niedawna była partią opozycyjną i sprzeciwiała się różnego rodzaju takim, powiedziałbym, prowojennym deklaracjom rządu w Warszawie, obecnie ustami swojego jednego z liderów, Sławomira Mentzena, wprost mówi o konieczności przywrócenia poboru i szykowania się do wojny z Rosją. To powiedział Sławomir Mentzen, jeden ze, z dwóch współprzewodniczących Konfederacji, więc widać, że ten establishment trzeciej Rzeczpospolitej jest bardzo mocno um, skonsolidowany wokół, wokół interesów amerykańskich. I trzeba mówić o tym wprost, że dzisiaj polska racja stanu jest w pełni podporządkowana pod rację stanu Stanów Zjednoczonych.
Czy pan jest gotów na taką militaryzację naszego życia?
Wie pan co, pyta pan człowieka, który nie jest specjalnie przygotowany do y, udzielenia odpowiedzi na to pytanie. Y, trudno mi powiedzieć. Uważam, że militaryzacja jest niestety elementem gry politycznej, a to bardzo niedobrze, bo to powinno być jednak y, y, kwestia ponadpolityczna, ponadpartyjna i poza tym no, kwestia bardzo, bardzo takiego y, głębokiego namysłu, co należy robić, czego nie. Nie jest dobrze, że cały budżet na zbrojenia jest wyjęty tak naprawdę z, spod, tak, spod, jakiej, spod jakiejkolwiek kontroli.
Mówią o pięciu procentach nawet.
To, to jest na pewno bardzo niedobrze.
Mm.
Nie sądzę, żebyśmy w tej chwili byli jako kraj NATO zagrożeni bezpośrednią agresją.
Mhm.
Rozwijanie tego rodzaju, tego rodzaju narracji uważam, że chyba niczemu dobremu nie służy.
Mm. No to ale to przesuwanie wojsk, które się teraz odbywa, jak gdzieś pod Augustów, gdzieś pod Ostródą, nowe jednostki tworzone, czy to nie tworzy też jakichś zagrożeń?
Wie pan, trudno mi powiedzieć, naprawdę, nie, nie jestem fachowcem w zakresie wojskowości, więc nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Na pewno jeżeli takie rzeczy się odbywają, na pewno jeżeli jest jakieś uzasadnienie, to wydaje mi się, że chyba my jako tacy szeregowi obywatele nie powinniśmy o tym wiedzieć. Jeżeli o tym się tak dużo mówi, to znaczy, że to nie jest poważne.
Musimy sobie zdawać sprawę, że cała ta koncepcja obrony przesmyku suwalskiego, czy w ogóle sama nazwa przesmyk suwalski i to, jak bardzo szybko to określenie, to pojęcie zagościło w wypowiedziach polskich wojskowych, ekspertów do spraw bezpieczeństwa, do spraw międzynarodowych, do spraw geopolityki, też nie wzięło się znikąd. Jest to wprost, powiedziałbym, przeniesienie amerykańskich koncepcji dotyczących tak zwanego pomostu bałtycko-czarnomorskiego. To, o czym mówił zresztą bardzo wielokrotnie doktor George Friedman. Doktor George Friedman mówił wprost, że Amerykanie potrzebują tak zwanego kordonu sanitarnego, że Amerykanie potrzebują kordonu sanitarnego, w związku z tym w ten sposób trzeba patrzeć na takie koncepcje, na takie inicjatywy, jak na przykład inicjatywa Trójmorza, tak, dwanaście plus jeden, która ewidentnie była przeciwwagą dla chińskiej koncepcji szesnaście, później siedemnaście plus jeden. Obecnie oczywiście jest to, jest to mniej państw w wyniku właśnie aktywnej polityki amerykańskiej, ale to także wykorzystywanie tej koncepcji przesmyku Suwalskiego, który z punktu widzenia wojskowego dla Polski ma trzeciorzędne znaczenie. Trzeba to o tym jasno mówić. Z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa polskiego. Oczywiście on ma istotne znaczenie z punktu widzenia bezpieczeństwa państw bałtyckich, Litwy, Łotwy i Estonii, ale jest to koncepcja stricte amerykańska i to, co dzisiaj widzimy, te nowe jednostki wojskowe, które powstają, jedna z ostatnich ogłoszona przez ministra Mariusza Błaszczaka w Ostródzie, czyli nowy dywizjon artylerii rakietowej. To wszystko jest część tego, tego planu, nie tylko P R-owego związanego z wyborami parlamentarnymi, ale także wywierania nacisku na Federację Rosyjską, czy też na państwo związkowe Rosji i Białorusi. Jest to robione wprost pod wpływem, pod naciskiem amerykańskim.
Czy my jesteśmy w stanie obronić się w ogóle sami, gdyby co do czego doszło?
W tej chwili nie.
Hmm.
W tej chwili nie.
I czy wy...
Trzeba nad tym pracować, żeby się obronić.
No właśnie, czyli wydawać te ogromne pieniądze?
No, lepiej, lepiej wydać pieniądze, niż stracić niepodległość.
Mhm. I czy pan jest gotowy na militaryzację swojego życia?
Mm. Nie za bardzo, nie myślałem o tym, przyznam po prostu.
Ale jak się odbędzie, że na szkolenia jakieś będzie pan chodził, albo do okopu pana wsadzą.
Znaczy, znaczy wydaje mi się, że e, oczywiście jakby ży- To, żeby państwo jest zmilitaryzowane w jakimś stopniu jest ważne, aczkolwiek każdy powinien jednak mieć możliwość zadecydowania, czy chce przez takie szkolenie przejść.
Mm, rozumiem. A myśli pan, że są jakieś zagrożenia dla nas w tej chwili, dla Polski?
Eee, z takich militarnych spraw?
Tak.
Eee, no teraz gorącym tematem jest jednak ta Rosja, ale nie wydaje mi się, by Rosja była na tyle odważna, żeby zaatakować państwo, które należy do NATO, więc nie, nie wydaje mi się, że jesteśmy jakoś bardzo zagrożeni.
A jeśli to my byśmy zaatakowali, nie tyle Rosję, ale weszli na Ukrainę.
Eee,
Byłby to casus belli.
nie wiem, nie wydaje mi się, że my jesteśmy na tyle odważni, by kogoś atakować.
Ale czy na tyle mądrzy? Bo wariatów tu nie brak.
To, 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 rac- to raczej też nie. To, to tym bardziej bym powiedział.
A proszę powiedzieć, a proszę powiedzieć, uważa pan, że wy, my, Polska, w ogóle jesteśmy w stanie w, e, przy takim niebezpieczeństwie, gdyby doszło do czegoś, obronić się sami?
Mhm. Eee,
Dzięki tym zbrojeniom, zakupom, czołgów, armat.
tak, rozumiem. Znaczy, na, na pewno, na pewno historia Polski pokazuje, że jesteśmy raczej wytrwali i całkiem e, tacy. Nie dajemy sobie za bardzo wyjść na głowę, tak jak na przykład e, przez jakiś czas nie było naszego państwa, tak powróciliśmy jednak. Chociaż mm, wydaje mi się, że inne państwa są lepiej zmilitaryzowane niż my i teraz mogłoby być całkiem ciężko.
My zamiast posiadać normalne relacje, przede wszystkim handlowe z Białorusią, z Rosją, prowadzić normalną wymianę, współpracę gospodarczą, naukową, współpracę na niwie społecznej, konfliktujemy się za interesy Stanów Zjednoczonych. Pod naciskiem Stanów Zjednoczonych jest to absolutnie sprzeczne z polską racją stanu, z polskim interesem narodowym, no ale to jest ta konsekwencja, konsekwencja podporządkowania wywiadu cywilnego P R L przez C I A, a następnie stworzenia tajnego więzienia C I A, czyli tak naprawdę stworzenia całej masy kompromatów na elity, na establishment trzeciej Rzeczpospolitej. Oczywiście to nie są jedyne kompromaty, które są na establishment trzeciej R P. No, wspomnę tylko o domach publicznych na Podkarpaciu, których gośćmi mieli być właśnie wysocy, prominentni decydenci partii rządzącej, więc, a wiemy, że te nagrania wyciekły na wschód i dzisiaj patrząc na to, jak, jak polska polityka zagraniczna jest uległa, jak bez, bezwarunkowo, bezwarunkowo, że tak powiem, podporządkowana interesom Ukrainy, no to widać, że, że tych kompromatów musi być całkiem sporo na establishment trzeciej R P.
Czy pan jest gotowy na militaryzację?
Średnio, powiem panu szczerze.
Średnio?
<laughs> Ja to jestem pacyfista.
Nie, nie. No a jakby, a jak pana wezmą na jakieś szkolenia, bo to się pewnie z tym wiąże.
Czyli co, państwo Policyjno-żołnierskie, nie wiem.
<laughs> Państwo a proszę powiedzieć, myśli pan, że w ogóle coś nam zagraża, że musimy takiej militaryzacji?
No, niewątpliwie nie jest wesoło, można powiedzieć.
No nie jest wesoło.
No Białoruś, Rosja, wiadomo.
A proszę powiedzieć, a myśli pan, że my, jako Polska, jesteśmy w stanie obronić się sami dzięki tej militaryzacji?
Ja myślę, że NATO nas ładnie tutaj ubezpiecza.
Mhm. Aha. Jak w trzydziestym dziewiątym Anglia i Francja?
A, to już daleko posunięta, <laughs> że tak powiem, teza.
No, już pomagali, wtedy też byliśmy pewni.
Ale nie, nie, no to jakby były pojedyncze jakby, no, traktaty jakieś tam, nie?
Mhm.
A teraz w sumie jesteśmy w pakcie.
A teraz jest więcej. Węgrzy będą za nas walczyć.
Nie wiem, czy większy, ale liczę na Stany.
Mhm. Ciężko, bo daleko.
No, ale są bazy jakby w Europie.
Dlaczego ten przesmyk suwalski jest tak ważny?
Przesmyk suwalski z punktu widzenia wojskowego, jeżeli przysłuchamy się wypowiedziom chociażby takich oficerów w rezerwie jak generał Waldemar Skrzypczak, były dowódca wojsk lądowych, który wielokrotnie powtarzał, że przesmyk suwalski w ogóle nie ma strategicznego znaczenia dla państwa polskiego. On ma znaczenie z punktu widzenia drogi lądowej, czyli ewentualnej pomocy wojskowej dla krajów bałtyckich. Dla krajów bałtyckich to jest ta droga lądowa, którą którą ta, ta pomoc mogłaby być w razie czego świadczona. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że, że każdej wojnie można zapobiec i nie ma takiego konfliktu, którego nie dałoby się uniknąć, jeżeli istnieje wola po obu stronach. Ja dzisiaj naprawdę nie widzę, że tak powiem, konieczności wchodzenia na, w taką retorykę, która jest retoryką prowojenną. Natomiast no niewątpliwie Stanom Zjednoczonym bardzo mocno zależy na osłabieniu sojuszu um, takiego taktycznego, powiedziałbym, między Rosją a Chinami. Zależy, aby osłabić grupę BRICS, aby osłabić Szanghajską Organizację Współpracy, aby osłabić O D K B, Organizację Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym. Tak? Także no, musimy sobie zdawać sprawę, że dzisiaj Amerykanie realizują to, co, to, to, co George Friedman nazwał koncepcją kordonu sanitarnego w Europie, czyli między Niemcami a Rosją, który ma nie tylko rozdzielać Niemcy od Rosji, osłabiać kontakty polityczne, gospodarcze między tymi oboma państwami, ale także, a może nawet przede wszystkim, przeciwdziałać wpływom chińskim w Europie. Widzimy zresztą, że te koncepcje związane z nowym jedwabnym szlakiem, z koncepcją jednego pasa, jednej drogi, one bardzo mocno zostały osłabione przez ostatnie lata. Zresztą sprowadzenie inicjatywy, inicjatywy siedemnaście plus jeden do inicjatywy, no dzisiaj praktycznie, no nie chcę powiedzieć martwej, ale Bez tej żywiołowości, która gospodarczej, politycznej, która była jeszcze powiedzmy pięć sześć lat temu. Dzisiaj jest to zupełnie inny, inny kaliber tej, tej inicjatywy i to jest efekt przeciwdziałania temu przez Stany Zjednoczone, które rozpaczliwie bronią swojej hegemonii. Dzisiaj Amerykanie bronią tej hegemonii liberalnej za wszelką cenę, za cenę z interesów swoich sojuszników z NATO, z Unii Europejskiej. Musimy sobie z tego zdawać sprawę, natomiast Niemcy godzą się na to, godzą się na to podporządkowanie, ponieważ chcą uzyskać od Stanów Zjednoczonych zgodę na koncepcję Europy Federalnej, na przekształcenie Unii Europejskiej z Europy Ojczyzn w państwo, w, jednoli- w państwo o charakterze federacyjnym. I to jest idea fix dzisiaj można powiedzieć i Paryża, i Berlina. Zresztą w Paryżu nigdy przesadnie nie, nie, nie byli zwolennikami decydenci tamtejsi obecności amerykańskiej w Europie. To też trzeba jasno o tym powiedzieć. Koncepcja autonomii strategicznej Emmanuela Macrona jasno wskazuje, że tutaj chodzi o właśnie tę emancypację spod wpływów amerykańskich również, no ale to jest coś za coś. Musimy sobie zdawać sprawę, że taka, taki, taka koncepcja przesmyku suwalskiego to także bardzo mocny nacisk na Federację Rosyjską i na Republikę Białoruś. Z punktu widzenia amerykańskiego byłoby, myślę, pożądane, aby aby doprowadzić do sytuacji, w której no, Rosja byłaby na tyle osłabiona, że właściwie musiałaby zaakceptować koncepcję rozszerzenia NATO na wschód. To, co zresztą było na szczycie w Bukareszcie i, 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 a było jednocześnie złamaniem tej, tego układu NATO-Rosja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Także to, to, to jest ten element, to narzędzie, którym Amerykanie się dzisiaj posługują jako element presji militarnej, element presji militarnej, czyli związania sił rosyjskich na północy, a i też jakby pozbawianie tej swobody operacyjnej na południu, tak?
I militaryzacja życia społecznego, gospodarczego. Pan jest na to gotowy?
E, nie, szczerze, raz, szczerze pierwszy raz o tym słyszę, bo jakby tak nie śledzę zbytnio mediów, więc nie słyszałem tego.
No. To przyjdą do pana i wezmą pana w kamasze, to pan usłyszy to bardziej głośno.
Znaczy ostatnio, znaczy ostatnio, jak byłem na komisji wojskowej, to już mi proponowali, znaczy proponowali. Ale no nie skorzystałem z tej jakby oferty i
No, no. A tam ta militaryzacja to w związku z tym, że myśli pan, że czy my jesteśmy jakoś zagrożeni? Jak pan myśli?
no pewnie ze strony Rosji zagrożenie jest, bo tam coś właśnie przewijało się.
Ale pan tak uważa? Czy to no oni dlatego?
Jakby no i ja tak nie uważam, jakby w życiu codziennym tego nie odczuwam zbytnio, nie?
Mm. Mhm, mhm, no rozumiem. A gdyby co do czego doszło, to w ogóle myśli pan, że jesteśmy w stanie obronić się sami, Polska? Czy też powinniśmy na kogoś liczyć i na kogo?
Mm, jakby bardziej sami wątpię, żebyśmy się dali radę obronić.
Mm. No bo tak się zbroimy, no to po to, żeby się chyba sami bronić, nie?
To raczej tak, ale no
Coraz więcej kasy na to idzie.
właśnie niestety na to idzie więcej kasy, ale no, no sami to raczej byśmy się nie obronili przed Rosją, tak mi się przynajmniej wydaje, nie?
Przed nikim?
Znaczy no przed nikim może nie, ale no przed Litwą byśmy się obronili, ale z nimi mieliśmy pakty już kiedyś, więc może nie zaatakują nas oni akurat.
Przed Litwą. Mhm, mhm.
Ale no, NATO cały czas mówi, że niby wspiera tą Polskę, więc się może okazać, że no, mogą być pomocni.
No tak, ale w momencie, kiedy na przykład my byśmy coś jednostronnie sami zrobili, to ta pomoc NATO nie obowiązuje, bo, bo to nie jesteśmy napadnięci.
No właśnie, jakby
Czy jak nasi wariaci coś wymyślą, żeby wchodzić na, na Ukrainę na przykład, to nie będzie pomocy.
coś wymyślą, żeby wchodzić, no to niestety nie będzie pomocy wtedy, no.
I wtedy co sami zrobimy?
Sami raczej, no musimy sami czekać na atak jakby, nie? Jak nas zaatakują, to dopiero wtedy możemy jakby odpowiadać na to.
I myśli pan, że ta militaryzacja temu pomoże tej obronie, że bo oni mówią nawet o pięciu procentach P K B, że zabiorą ze szkół, ze szpitali, byle było na armaty.
Czy ja wiem, nie wiem.
I teraz pytanie w najbardziej jakimś takim gorącym przypadku, kiedy, nie wiem, na skutek jakichś działań zaszłaby potrzeba uruchomienia artykułu piątego NATO, to na ile pan uważa, że e, Zachód jest gotowy uruchomić ten artykuł?
Myślę, że Zachód jest gotowy uruchomić artykuł piąty NATO, ale artykuł piąty Traktatu Północnoatlantyckiego jest, jest artykułem bardzo ogólnym. Jest artykułem bardzo ogólnym i ja dzisiaj nie dostrzegam jedności NATO, jeśli chodzi o stosunek do Rosji. Nie, nie widzę tak, takiej jedności. Widzimy to zresztą po wypowiedziach czy prezydenta Zemana, czy, prez, czy premiera Orbana, którzy nie zgadzają się na taką politykę machania szabelką, jaką uprawiają decydenci w Warszawie. Ten szabelkizm, ten, ten romantyczny idealizm, ale taki wynaturzony, bym powiedział, który grozi wepchnięciem narodu polskiego na tory wojenne, jest absolutnie nie do zaakceptowania przez, przez kraje prowadzące politykę realną. Zresztą sami Niemcy nie są, nie są skłonni do wchodzenia do wojny, do której i tak są nieprzygotowani, bo mówmy sobie szczerze, dzisiaj, dzisiaj Unia Europejska, dzisiaj europejskie kraje NATO nie są przygotowane do wojny pełnoskalowej, a taką niewątpliwie byłaby wojna z Federacją Rosyjską, oznaczałoby to praktycznie trzecią wojnę światową. I dzisiaj społeczeństwa syte, bogate, zachodnie, mające zresztą wiele swoich problemów wewnętrznych, widać to po Francji, która ma całą masę problemów z imigrantami, zresztą nie tylko Francja, ale oczywiście mówię o tych ostatnich obrazkach, chociażby z Paryża. To, to są poważne problemy, które, którym dzisiaj społeczeństwa zachodnie mają, z którymi się muszą mierzyć. I to nie są, i dzisiaj przestawienie gospodarek zachodnioeuropejskich na tory wojenne jest moim zdaniem absolutnie wykluczone. To znaczy ograniczona pomoc, którą dzisiaj starają się przynajmniej decydenci w krajach zachodnioeuropejskich przekazywać Ukrainie, i ma na celu tak naprawdę no, spełnienie pewnych, pewnych zobowiązań wobec Stanów Zjednoczonych. To też trzeba jasno powiedzieć. W zamian za przyzwolenie Waszyngtonu na federalizację Unii Europejskiej Niemcy czy Francja idą na jakieś ustępstwa. Zresztą to nie jest pomoc w ogóle w takim wymiarze, jakiej udziela, udziela Polska na przykład. Natomiast w mojej ocenie, gdyby nawet artykuł piąty został uruchomiony w sytuacji jakiejś wojennej, okołowojennej, to takie państwa jak Turcja, jak Niemcy, jak Francja, Czechy czy Węgrzy nie pójdą na żadną wojnę. Nie pójdą na żadną wojnę, nie wyślą swoich żołnierzy. Moim zdaniem jest to bardzo mało prawdopodobne, aby, aby społeczeństwa bogatego, sytego Zachodu dzisiaj chciały wysyłać swoich, swoich chłopców i dziewczęta na, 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 na śmierć. Tak? To, to, to moim zdaniem jest absurdalne i, i zresztą nie ma tego przyzwolenia. Jeśli zobaczymy na ostatni sondaż E C F R-u, jednego z, Amery- z europejskich think tanków, to widzimy, że w większości państw Unii Europejskiej dominuje chęć przynajmniej część, częściowego przywrócenia relacji gospodarczych z Rosją, ponieważ wszyscy odczuwamy to, a moim zdaniem po, po najbliższej zimie społeczeństwa zachodnioeuropejskie jeszcze mocniej zmienią swoje, swoje zdanie w tym zakresie i będą chciały jak najszybszego, jak najszybszej normalizacji relacji z Federacją Rosyjską, z Republiką Białoruś, z normalizacji kwestii, prawda, porozumienia w zakresie eksportu zboża ukraińskiego i tak dalej, i tak dalej.